Z Ewangelii według świętego Marka. Pójdźcie za mną, a sprawię, że się staniecie rybakami ludzi. Mam takiego przyjaciela w zakonie, który opowiadał mi, jak odkrył swoje powołanie. Otóż uczył się w szkole kucharskiej, został wybitnym szefem kuchni, osiągnął w swoim zawodzie bardzo wiele sukcesów i wtedy Bóg do niego przemówił takimi niezwykłymi słowami. Słuchaj, ja nie chcę, żebyś ty karmił ludzi takim codziennym, zwyczajnym pokarmem, nawet jeżeli to jest pokarm najsmaczniejszy. Ja chcę, żebyś karmił ludzi pokarmem duchowym, pokarmem na życie wieczne, chlebem eucharystycznym. Bardzo podobnie było w życiu świętego Pawła, który był, jak wiemy, wytwórcą namiotów i który dostał od swojego Boga takie powołanie, żeby budować namioty spotkania Boga z ludźmi, kolejne wspólnoty chrześcijańskie. I kiedy dzisiaj czytam o Jezusie, który mówi do rybaków: słuchajcie, będziecie rybakami ludzi, to uświadamiam sobie, że Bóg nie działa wbrew temu wszystkiemu, co jest naszymi talentami, wbrew temu wszystkiemu, co jest naszą istotą, wbrew temu, co nas definiuje. Wprost przeciwnie. Jezus to wszystko, co nas definiuje, nie tylko chce wykorzystać, ale sublimować, uczynić jeszcze piękniejszym, jeszcze bardziej wartościowym, jeszcze lepiej wykorzystanym. Życie bez Jezusa jest zmarnowane. Do zobaczenia jutro.